Dzisiaj temat poruszymy pracy zdalnej, nauki zdalnej, bo to jest kwestia istotna. Ja poruszę kwestię techniczną tego, co potrzebujemy mieć w domu. Nie będę poruszał kwestii platformy, bo to każda firma czy każda szkoła wybiera sobie inną platformę i to nie o to chodzi, ale kwestia to, co będzie nam niezbędne do tego, żeby w takiej pracy zdalnej czy takiej nauce zdalnej brać udział. Postaram się to w miarę krótko omówić. Nie wiem, czy mi się uda oczywiście w miarę krótko, bo znając swoje gadulstwo może się okazać, że niestety nie będzie to krótko. Tak więc na początku najistotniejsze rzeczy dla tych, którzy przez chwilę wytrzymają, a ci, którzy wytrzymają dłużej, no to na pewno popłynę dość mocno parostatkiem po jeziorze. Tak więc pierwsza istotna kwestia, do pracy takiej potrzebujecie bezwzględnie słuchawek. Czy to jeżeli jesteście, przede wszystkim jeżeli jesteście uczestnikiem takiej komunikacji dwukierunkowej, bo jeżeli odbieracie tylko jakiś przekaz, to absolutnie oczywiście można to robić normalnie, klasycznie przez głośniki danego urządzenia. Ale jeżeli jesteście uczestnikiem komunikacji dwukierunkowej, czyli macie mikrofon, to musicie mieć słuchawki. Z tego względu, że da wam to komfort pracy oraz komfort wszystkim innym, którzy będą w wirtualnej klasie czy w wirtualnym biurze. Jest to element niezbędny. Przy wyborze słuchawek nie będę wam teraz rekomendował, bo każdy pewnie ma w domu jakieś słuchawki i tak naprawdę jakieś słuchawki do tego będą wystarczające. Przy takiej komunikacji nie jest to potrzebne, są słuchawki hi-fi, potrzebne są słuchawki wygodne. Ja na przykład nie mógłbym używać słuchawek dousznych, bo są one dla mnie bardzo niekomfortowe. Słuchawki dokanałowe owszem tak, ale najlepiej przy takich dłuższych posiadówkach, czyli w momencie, kiedy pracujecie czy bierzecie udział w zajęciach, to może to trwać dość długo. Wtedy zachęcam do wybrania słuchawek wygodnych. Ja najczęściej przy takich dłuższych akcjach używam takich słuchawek nausznych. One są co prawda zamknięte. Zamknięte są z tego tytułu, że nie chcę, żeby pomiędzy słuchawkami a mikrofonem też się wykonywało jakieś sprzężenie. Można też stosować słuchawki otwarte, szczególnie jeżeli używacie mikrofonów dynamicznych, tak jak ja. W nich jest trochę bardziej przewiewnie. Są też słuchawki, które są jednocześnie wyposażone w mikrofon. Ja tam jakąś jedną rekomendację chyba wam później dam zakupową. Jeżeli jest taka potrzeba, to możemy używać też takich słuchawek. Wtedy nie ma tego problemu, że się odwracacie, czy gdzieś tam idziecie dalej i nagle was nie słychać, tak jak w przypadku tego mikrofonu. Tutaj ze względu na to, że nagrywam i chciałbym, żeby było to w jak najlepszej jakości, to stosuję właśnie taki mikrofon, mikrofon dynamiczny, który również tłumi echo. I to jest informacja dla nauczycieli. Jeżeli jesteście sami w klasie, jest duże echo, bo najczęściej tak właśnie jest, to mikrofon dynamiczny wam pomoże. Jest u mnie cały materiał o mikrofonach i tam zwracam na to uwagę. Przyjrzyjcie się bliżej mikrofonom dynamicznym, ale to nie jest materiał o tym. Drugim ważnym elementem jest kamera internetowa.
Każde urządzenie, czy mobilne, czy laptop, czy tablet posiada wbudowaną kamerę. Najczęściej jest to kamera słabej jakości. Często się tak zdarza, że mikrofon w urządzeniach również jest słabej jakości. Jest moja jedna rekomendacja. Ja z tej kamery teraz to jest nagrywane. Jak widzicie, ta kamera również występuje w takiej formie, że mam dwie te kamery zainstalowane u siebie. Tak więc to jest moja rekomendacja. Szukałem na rynku dość długo kamer, różne modele testowałem, ale uznaję, że ta kamera jest kamerą przeze mnie rekomendowaną. To jest C920 i to czy to jest S, czy z jakąś inną końcówką, jest to kamera, którą ja Wam rekomenduję. Używam u siebie w domu, mam 4 takie kamery zainstalowane i zdecydowanie wydaje mi się, że jest to rozwiązanie najbardziej optymalne. Po pierwsze, bardzo dobra jakość obrazu, Full HD. Możliwość instalacji tej kamery, jak widzicie tutaj na monitorze, bez problemu sobie ją powiesicie czy na laptopie, czy możecie ją również wkręcić w statyw, tak więc to jest też bardzo istotne, że ta kamera może Wam robić fajne ujęcie z góry. Często teraz producenci montują kamery gdzieś nad klawiaturą i macie ujęcie z dołu, ale jak sami wiecie, to ujęcie nie jest zbyt specjalne. 1080p 30 klatek na sekundę, 720p 30 klatek na sekundę i przede wszystkim w tej kamerze również zastosowany jest dobry mikrofon, czyli podłączając takie jedno urządzenie załatwiamy sobie dwie sprawy, czyli mamy dobrą jakość obrazu, możemy tą kamerę sobie ustawić tak, jak nam jest wygodniej. Możecie mieć dwie kamery. Jeżeli potrzebujecie jako nauczyciel przekazać coś uczniom, to możecie w ten sposób to robić. Pisać, pokazywać, robić demonstracje, niekoniecznie pokazywać, prawda, swoją twarz. Możecie, tak jak ja, dwie kamery używać i z dwóch kamer naraz stream przekazywać. Tak więc istotna kwestia i to jest moja rekomendacja. Te kamery nieco podrożały niestety teraz, bo rozumiem, że się popyt zrobił na nie dość duży i z tego, co zauważyłem, 499 to jest taka cena rynkowa. Pewnie ona będzie spadała. Ja zlinkuję Wam w opisie te wszystkie rzeczy, które rekomenduję, żebyście sobie mogli ewentualnie z tego skorzystać. Tak więc podstawa: słuchawki i kamera internetowa. Dodatkowa informacja odnośnie, słuchajcie, słuchawek może, bo często też jest tak, że chcecie używać słuchawek bezprzewodowych. Pierwsza rzecz, bierzcie pod uwagę długość pracy na baterii. Na przykład takie małe słuchawki to zazwyczaj to jest około 4 godzin. Druga sprawa, musi być też odpowiednio jakościowo dobry mikrofon zastosowany, żeby was było dobrze słychać. Druga sprawa to jest, zasięgu nie będzie raczej problemu, bo będziecie przy komputerze, ale może się pojawiać tak zwana latencja, czyli opóźnienie. Może się zdarzać, że na przykład inaczej będą wasze usta mówiły, a inaczej będzie was słychać. Więc myślę, że do takiej pracy przy komputerze stacjonarnej czy przy laptopie raczej bym proponował słuchawki przewodowe. Kolejna informacja dość istotna, jeżeli to w zasadzie mógłbym zamknąć ten temat dla tych, którzy już chcą skończyć. Kupujecie kamerę z dobrym mikrofonem, I macie słuchawki już jakieś w domu, czy kupujecie jakieś słuchawki i to już jest w zasadzie wszystko, co musicie na ten temat wiedzieć. Pora teraz, żebym się trochę bardziej zagłębił, bo są kwestie techniczne i istotne przy wyborze tego wszystkiego. Może tak, na początek warto zwrócić uwagę, ile wyjść w swoim komputerze macie na słuchawki i na mikrofon, bo często jest tak, że w starszych konstrukcjach czy w komputerach stacjonarnych macie osobno zrealizowane wyjście słuchawkowe i wejście mikrofonowe. I wtedy dobrze by było mieć takie słuchawki, no chociażby jak ja tutaj mam, to są takie, no można powiedzieć gamingowe słuchawki, one również są już z mikrofonem. Można ich używać jako słuchawki, używając tylko jednej wtyczki, ale jeżeli chcecie podłączyć to urządzenie jako mikrofon, to używamy dwóch wtyczek. Co w momencie, kiedy mamy słuchawki z dwoma wtyczkami i jest problem, bo mamy jedną dziurkę? Jest proste rozwiązanie, a mianowicie taki interfejsik, taki przewodzik, który właśnie ma dwa gniazdka, o jak tutaj widzicie, i jedną wtyczkę. I wystarczy takie coś nabyć i wtedy nie musimy inwestować w inne słuchawki czy w inny zestaw, tylko kupujemy taką przejścióweczkę. Ja gdzieś patrzyłem, jak to wygląda w sieci. Gdzie to jest? Oczywiście zamknąłem sobie tą zakładkę, ale są takie przejściówki do dostania. Ja wam też zlinkuję w opisie może w takim razie, bo za agresywnie kliknąłem i mi zniknęło. Tak więc tutaj nie ma problemu, można ten temat rozwiązać. Często jest tak, że jak kupujecie słuchawki z mikrofonem i one są wyposażone w dwie wtyczki, to od razu w zestawie macie taki przewód. Są słuchawki ze złączem USB, są one dość uniwersalne i też wszędzie będą funkcjonowało i też taka opcja jest dla mnie rekomendowana, ale nie chcę się zagłębiać w jakieś super, super, super drogie słuchawki. Wybrałem taką jedną rekomendację, która wydaje mi się dość ciekawa, a mianowicie takie Logitechy, one nie są bardzo drogie, 199 zł, są to takie słuchawki gamingowe. No teraz powinny się one nazywać naukowe, z tego względu, że potrzebujemy i mikrofonu, i słuchawek. Ale tak jak powiedziałem, jeżeli się wyposażymy w dobrą kamerę, chociażby w tą C920, możemy sobie temat mikrofonu odpuścić i wykorzystać jakiekolwiek słuchawki. Dobra, lecę dalej. Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Istotną kwestią jest ten statyw. Ja przede wszystkim Wam rekomenduję pracę na komputerze, czy na laptopie, czy na komputerze stacjonarnym. Jeżeli macie takie możliwości i możecie sobie podłączyć monitor większy albo ten ultra wide, szeroki, gdzie będziecie mogli mieć z jednej strony ekranu chociażby Skype'a, gdzie będziecie na tym Skype'ie mieć łączność, czy z jakąś inną platformą, łączność z grupą, czy to pracową, czy to szkolną, a z drugiej strony będziecie mogli sobie robić notatki, czy coś innego robić, tak więc to jest naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. Oczywiście można robić to tradycyjnie, mieć jeden ekran plus zeszyt i tam sobie robić te notatki, no ale można też mieć właśnie ultra wide monitor i do tego zachęcam, jeżeli ktoś ma to, żeby to wykorzystywać. Jeżeli ktoś nie ma, się zastanawia nad zakupem monitora, to już iść albo w 4K monitory duże, gdzie możecie mieć dużo różnych okien z różnymi rzeczami pootwieranymi, bo w jednym oknie będzie na przykład telekonferencja, w innym będą materiały, a w trzecim będą wasze notatki. Tak więc jeżeli macie odpowiednio duży monitor, to wszystko na tym jednym monitorze możecie pomieścić. Kolejny element, o którym powinniśmy pomyśleć, to jest statyw. Po pierwsze, możemy na nim zainstalować kamerę. Tak jak już powiedziałem, ta C920 ma wejście na statyw i możemy sobie tą kamerę gdzieś postawić. Jeżeli mamy taką kamerę zainstalowaną, to możemy też, jeżeli jest statyw wyposażony w głowicę kulową, skierować w dół. No i dla nas to też jest istotne, jeżeli korzystamy z komórki, bo możemy to robić w sposób pionowy albo poziomy, prawda? Tak więc zachęcam do takiego statywu z głowicą kulową. Do tego można nabyć takie uchwyty na telefon komórkowy, żeby w prosty sposób go na takim statywie zainstalować. To jest istotna kwestia, jeśli chodzi o komfort pracy, jeżeli używacie urządzenia mobilnego, czyli telefonu, bo w innej formie nie za bardzo to widzę, a rozwiązanie jest bardzo proste, bo statyw w zasadzie dowolny, za dowolne pieniądze można nabyć, a ta przejściówka do telefonu komórkowego też nie powinna być problemem. Ja poszukam, może też Wam zlinkuję w opisie, jak coś takiego tutaj znajdę na podorędziu. Dobra, przejdę jeszcze może do moich rekomendacji, oprócz tej kamery, która Wam załatwia wszystko, tak jak powiedziałem. Macie mikrofon i dobry obraz, słuchawki pewnie każdy ma w domu i to jest w zasadzie jeden wydatek, jaki powinniście ponieść, ewentualnie statyw, żeby już dobrze uczestniczyć w takiej audiowizualnej telekonferencji. Jeżeli nie, słuchawki możecie sobie nabyć tego typu. Tak jak powiedziałem, one są już wyposażone w mikrofon. Jeżeli jest taka potrzeba i będzie Wam wygodniej, to możecie korzystać z takiego mikrofonu. Jest to o tyle fajna sprawa, że niezależnie gdzie się odwrócicie, jak ruszycie głową, to zawsze będzie ten mikrofon w tym miejscu, w którym ma być i zawsze Was będzie dobrze słychać. Tak więc to jest również bardzo dobre rozwiązanie. Są również zewnętrzne mikrofony i też w sumie taka jedna z najtańszych opcji to jest ten Snap i wiele osób go rekomenduje. Ja go akurat nie miałem u siebie na testach. Novoxa też dużo osób używa, ale to jest, widzicie, wydatek 319 zł, gdzie całą kamerę kupujecie za 499 i macie audio i wideo. Tak więc jeszcze raz rekomenduję tego typu rozwiązanie. Mam nadzieję, że się nie rozpłynąłem jakoś super bardzo mocno. Zachęcam Was do rekomendowania swoich rozwiązań. Czy macie może jakieś rekomendowane kamery, czy mikrofony, czy słuchawki, podzielcie się. Ja, tak jak widzicie, używam jakichś starych słuchawek Sony, w których jest mi najwygodniej, plus no, duża ilość tych kamer. No, w tym secie, który tu mam, to mam w zasadzie nawet trzy kamery, bo mogę powiedzieć, że jeszcze mam jedną kamerę, która aktualnie leży u mnie na parapecie i spogląda przez okno. Tak więc, no jak widzicie, można do jednego komputera podłączyć te kamery i również te kamery w prosty sposób przełączać w momencie, kiedy już prowadzicie sobie taką swoją czy telekonferencję, czy telenaukę. Zachęcam tradycyjnie do oceny filmu, zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, zachęcam również do odwiedzania strony TestHubPL.